Cześć, cześć, witam na moim kanale. Tutaj gramy w Sacred na Weteran modzie, poziom niobowy. Od czego by tu zacząć? Może dziennik. Przegrane 28 godzin, 0 zgonów, pokonani przeciwnicy. Od razu pokażę premię. Jest to leśna elfka rozwinięta na magię, głównie używająca ciernistego krzewu oraz zew przodków jako dodatek, plus szybkość błyskawicy. Tak jak widać, udało mi się osiągnąć obrażenia od czaru ciernisty krzew ponad 94 tysiące. Premia za przetrwanie 106% dzięki kompletnemu setowi Krystala. Tak wygląda set, jego premię. Moje przedmioty przygotowane tak, aby postać była dosyć mocna, silna. Więc tak, obrażenia od ciernistego krzewu, obrażenia od zewu przodków, umiejętności, wymaksowany handel, statystyki, umysłowa regeneracja ponad 1400, prędkość ruchu, prędkość ataku, komba żadnego nie mam. Myślę, że tyle mikstur ze zdrowiem mi wystarczy, bo planuję pokazać Wam tą elfkę w akcji, jak walczę ze smokiem. Oczywiście na weteran modzie. Wygląda to całkiem ładnie. Co jeszcze mogę powiedzieć? Biżuteria. Staram się znaleźć przedmioty z jak największą ilością gniazd, po prostu żeby mieć możliwość wczepić w nie jak najwięcej dobrych pierścieni. No i udało się jako tako stworzyć taką leśną elfkę. Oczywiście jest to leśna elfka na magię. Znajomość magii, medytacja, zbroja, blokowanie ciosów.
Jeszcze raz pokażę premię. No coś tu ucina, jest tego tak dużo, że nie da się tego ogarnąć <laughs> na ekranie po prostu. Gra na takiej rozdzielczości, nie innej. Więc tak, jeszcze tarcza, broń. Głównie skupiona jest ta leśna elfka na obrażenia od trucizny, żeby zadawać jak największe obrażenia od trucizny. Dlatego przejdziemy się na smoka, który ma małą odporność na truciznę. Walka będzie trochę trwała, jest to weteran mod, ale myślę, że ta elfka podoła i uda się pokonać smoka. Obecny poziom 195. Tak to wygląda. Skrzynia. Tutaj mam jakieś przedmioty mało ważne, niektóre przydatne. Dobra. Myślę, że opis jest jako tako ogarnięty. Przedmioty pokazane, odporności pokazane, obrażenia też. Regen krzewu, no niestety 1,2 sekundy, jest to za długo. Najlepiej trzymać regenerację tego czaru w granicach 0,9, 0,8, no maksymalnie 1 sekunda, to jest dobrze. Zew przodków, regeneracja 25 sekund, czas trwania 60 sekund, także przebija to odnowienie, więc jest ok. Dobra, zapraszam na walkę.
Tutaj jeszcze dodam tylko od siebie tyle, że znaczy pewnie już większość graczy wie o tym bardzo dobrze, ale podkreślę to i powiem, co jest ważne. Ważne jest to, że na przykład jeśli korzystamy z czaru, który zadaje obrażenia od trucizny, staramy się szukać pierścieni, które mają bonus do obrażeń od trucizn. I czy walczymy bronią białą, która zadaje obrażenia od trucizny, staramy się znaleźć pierścienie, które mają bonus do obrażeń od trucizny przez broń. Jeśli chodzi o czary, wystarczy szukać pierścieni czy amuletów z bonusem do obrażeń od trucizny, ale jako czar, albo po prostu czyste obrażenia od trucizny. To jest najlepsze według mnie. I tak to działa, więc to by było tyle. Tak jak widać tutaj mam trucizna broń 14%, ale tutaj na przykład mam bardzo ładny pierścionek, który daje obrażenia od trucizny plus 23%. Taki pierścień można sobie sklonować, można mieć kilka takich pierścieni, założyć je wszystkie i będziemy mieli spory bonus do obrażeń od trucizny. Tak jak w tym przypadku mojej leśnej elfki rozwiniętą na krzew i zew przodków. No tutaj jak widać zew przodków zadaje obrażenia fizyczne i magiczne. To znowu szukamy pierścieni z obrażeniami plus obrażenia fizyczne lub magia. A jakbyśmy mieli korzystać z krzewu, no to oczywiście obrażenia od trucizny. No i tak to działa, ale to już pewnie wiecie, także gdyby to był ogień, gdyby ciernisty krzew zadawał obrażenia od ognia, musiałbym szukać, przebudować całą postać, wszystkie przedmioty i skupić się na żywiole ognia, czyli obrażenia od ognia i tym podobne. Dobra. Okej.